Siema, to ja podczas y, montowania tego, przepraszam was od razu za jakość mikrofonu, ale no trochę on posysa i jakby to powiedzieć, no daje trochę dupy, a ja dopiero się tym zorientowałem teraz, jak to montuję, więc przepraszam was bardzo serdecznie, ale mam nadzieję, że to nie zepsuje, nie zepsuje wam feelingu z oglądania. Let's go!
Hej, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Konrad, witam was w pierwszym odcinku z, tak jakby, będzie chyba seria czy coś w tym stylu. A powiemy sobie em, trochę o grze Saints Row The Third Remastered, czy jakoś tak. Em, co dokładnie będziemy o tej grze em, mówić? Dokładnie będzie to em, różne rzeczy związane z tą grą i em, mechaniki, et cetera, et cetera, et cetera. I pytanie najważniejsze, em, czy ta gra daje radę w dwa tysiące dwudziestym piątym roku? To będą główne zagadnienia w tym odcinku. Przedstawię to Wam wszystko ładnie, em, jak tylko będę mógł, a Wy zostawcie subskrypcję, bo lecimy po sto subów do końca roku. I co? Lecimy! Em, Przejdźmy do pierwszego rzeczy w tej grze, czyli samego początku, et cetera. Początek bardzo mocny, bardzo emocjonujący. No, w której grze na samym początku robimy napad? Naprawdę rza-, rzadkość, żeby robić napad w jakiejś grze, em, być w niej członkiem, et cetera. Em, No po prostu to, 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 to jest mocarny, em, wstęp oczywiście do samej no, produkcji. Pamiętajmy o tym, że to jest Saints Row, czyli tutaj wszystko jest popierdzielone strasznie. Em, Kolejną, em, rzeczą, którą trzeba spojrzeć, jest to, że po prostu Saints Row, em, jakby to powiedzieć, dużą abstrakcją. Em, papuguje jakieś rzeczy, papuguje, no wyśmiewa pewne rzeczy. Em, no jest po prostu takim bytem, że to przyciąga, przyciąga ludzi, którzy chcą usiąść sobie przed komputerem, odprężyć się i ponawalać sobie w jakąś, e, giereczkę, żeby się odmurzyć. Więc co? Mm, Jeżeli miałbym polecić komuś tą grę, to do osób, które lubią G T A, bo to jest troszeczkę takie G T A mniej takie, mniej poważne. Em, w jakiej grze będziecie mogli sobie, em, napierdalać, em, przechodniów dildosem? No, chyba tylko w Saints Row. Jeżeli naprawdę szukacie gry, w której możecie się odmurzyć, em, trochę, trochę się pobawić, et cetera, polecam to. Tam fabuła jest. Jest podzielona w sumie na, e, dwa główne wątki, czyli syndykatu i, em, swagu. Tak? Chyba, chyba to był stack. Coś mi się tak no kojarzy. Em, Czy jest to ciekawe? No, średnio, ale czy wciąga? Jasne, że tak. Kolejnym ważnym punktem tej gry to jest optymalizacja na pecetach. Ja byłem w szoku, bo em, jest to tak zrobione, że nawet mój komputer, co jest warty, nie wiem, z osiem stówek jakoś tak, gdzie nie ma najlepszych tych podzespołów, em, no, uciąga to na ultra e, z palcem w dupie. Trochę przy nagrywaniu to się ścina, to przez y, samego O B S-a, em, niestety, ale no, wytrzymuje to, chodzi to płynnie, jest fajnie. Kolejną mechaniką taką fajną w sobie w tej grze to jest em, oczywiście tuningowanie. Możemy tuningować sobie ten samochód jakoś, gdzie w tej cze-, w tej części akurat tuningowanie jest, em, ważne, em, ponieważ w-, czasami te dystanse pomiędzy, em, misją a tym, gdzie jesteśmy, są dosyć sporawe, no to trzeba się jakoś no, przemieścić tym pojazdem. W pewnym momencie w grze możemy wykupić umiejętność, bo Saints Row ma umiejętności postaci, e, nie tam zdrowie, e, pojazdy, walka, obrażenia, b, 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 b. Możemy wykupić sobie nitro, em, dla wszystkich pojazdów, co jest game changerem. Naprawdę, to jest game changer, e, według mnie osobiście. I jak najbardziej polecam tą umiejętność zakupić. Ogólnie moją, naszą postać możemy zrobić sobie jakby w różnych wariantach pod tym względem po prostu, że ona może być albo zajebista w pistoletach, albo zajebista w karabinach, w shotgunach, et cetera. Em, Mega ogromna ilość tego może być zmienna. Em, Ceny w sklepach z bronią są spoko, nie są jakieś za małe, nie są za duże. Em, Więc to, to tyle spoko, że te, te ceny nie są za wysokie, ale też nie są i za niskie, więc y, nagle no nie będziecie wyjebistymi no, no koksami, co będą rozkurwiać każdego na strzała, ale też no nie będziecie pizdami, które dostają strzała i, i padają. Dużo kontrowersji wprowadziło to, że jak wychodziło remasterek, to były tam różne dodatki, D L C, et cetera, et cetera. Em, Co mogę no powiedzieć? Bo tam też są oczywiście jakieś bronie dodatkowe, nawet granatnik, który miałem w sumie do końca mojej, em, <clears throat> gry. Ale on nie, no nie przeszkadza. Po tym, jak się ma te bronie, to nie się jest, to nagle nie jest się wyjebistą osobą, która rozpierdala wszystkich, em, jak chce, tylko po prostu przyjemnie się strzela, jeszcze przyjemniej, ale w pewnym momencie w grze i tak dostajemy te lepsze bronie, ale uwaga, to jest ważny szczegół, po-, no ponieważ w Saints Row, em, jak się d-, bardzo szybko tam dostaje się R P G, I szczerze, jak pierwszy raz grałem na P S trójce jeszcze, to znaczy jak już dostałem R P G, to wszystko zobaczyłem.
Się trochę kurwa po, no pomyliłem.
No bo po, no, ponieważ bronie w Saints Row są różnorodne. Od y, jakichś dźwiękowych, y, po inne, których nie będę wam tutaj zdradzał. Jeżeli chce ta, e, patrzcie sobie w internecie albo sami zagrajcie Saints Row, co polecam. Ale ceny są wyjebiste.
Ale nie na Instant Gaming.
Polecam Instant Gaming, fajne ceny. E, zapraszam do linku w opisie no po, gier, no po giereczki.
Tak, sam zakupiłem stamtąd y, Saints Row'a.
Więc co? E, ogólnie zadania no, po, no poboczne. W głównych misjach dostajemy do nich dostęp. Jakby niektóre główne misje polegają na tym, że robimy jakąś aktywność i ona zostaje potem misją no, po, no poboczną. Em, Te misje są popierdolone, takie jak przykładowo em, przekręt ubezpieczeniowy, gdzie rzucamy się pod samochód. Em, To jest już jakby e, wpisane w rdzeń serii, to w każdej części jest w jedynce, dwójce, w trójce, w czwórce i nawet w tym Saints Row dwa tysiące dwudziestym drugim. Em, więc y, no, no ciekawie dosyć jest z tym przekrętami. To jest taki znak rozpozna-, rozpoznawawczy jakby Se-, Saints Row. I co mogę więcej no powiedzieć? Em, odkryjcie sami resztę, bo jest, y, warto. Em, I co? W grze, em, w grze mamy jeszcze dostępne różne takie wyzwania. Em, czy one są fajne, czy nie, ciężko mi trochę jakby ocenić, bo ich, y, aktualnie <laughs> ich no to nie robiłem. Pewnie jeszcze wrócę, bo mam do grania tam jeszcze, e, chyba ze trzy misje z D L C-ków. Em, ale to może już zrobię o tym shorta, czy tam coś, bo nie chcę mi się nad tym rozgadywać, ten, bo chcę dalej iść w gry. Chcę wam dalej, mm, chcę wam więcej tych no, materiałów zrobić na temat tego. Więc czy bym polecił Saints Row w dwa tysiące dwudziestym piątym? Tak. Czy to jest dla wszystkich? Nie. Jeżeli chcecie po poważnej historii, tak jak, nie wiem, z G T A cztery, no to weźmiecie tą grę i się rozczarujecie, bo tam jest popierdzielona historia strasznie. Ale jeżeli lubicie klimaty, em, Just Cause, czy, czy jakoś tak,
Just Cause.
no to się nie zawiedziecie. Em, trochę, to jest nawet trochę bardziej odjechane niż Just Cause. Em, czy nawet same Borderlandsy s-, są mniej, y, mniej pojebane niż, y, ta, e, seria gier. Czy bym polecił? Tak. Dobra, to by było na tyle z tego materiału. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie go. Jeżeli macie propozycje jakichś gier, no to, e, strzelcie tam na dole. Ja chyba teraz będę zasiadał, e, ponownie do Saints Row'a czwóreczki i go przejdę i dla Was tutaj dam opinię na temat tej gierki albo coś innego. Dajcie znać w komentarzach. Yo.